Szkoła tak naprawdę może być kawałkiem innego, lepszego świata. Jeśli my w to uwierzymy, jeśli pomyślimy sobie o codziennej pracy naszej i naszych uczniów, że to jest nasze, proszę Państwa, że to my każdego dnia, stając przed dziećmi, stając też przed swoimi kolegami, koleżankami, kreujemy własny świat. Jeśli sobie to wyobrazimy i w to uwierzymy, że tak naprawdę to, co się dzieje w naszej szkole, klasie, w nas samych, zależy przede wszystkim od nas, to w zasadzie cała zmiana i to, co każdego dnia będziemy robili później, pójdzie nam jak z płatka. Czyli tak naprawdę to, co chcemy zrobić, nieważne jak zaplanujemy, nieważne jakie programy napiszemy. Mało tego, ja nawet będę tutaj mówiła, nie piszmy programów, zacznijmy po prostu działać. Zacznijmy robić to, co czujemy. Zacznijmy pracować i robić to, co chcemy. Przestańmy mówić, muszę to zrobić, muszę tamto zrobić, muszę oceny, muszę podstawę, muszę kartkówki. My nic nie musimy. Mało tego, powiem to Państwu, że to polskie prawo oświatowe od wielu lat nam na to pozwala. Tylko my nie wiadomo czemu tego nie wyczytaliśmy. Nasza szkoła w Radowie Małym zmienia się od 2002 roku. Jest to bardzo długi proces, ale każda następna szkoła, która zmienia się z nami, zmienia się dużo krócej, bo nie musi przechodzić wielu prób i błędów, wielu różnych sytuacji, które my przechodziliśmy. Ale tak naprawdę, proszę Państwa, to my kreujemy edukację. Polskie prawo oświatowe nam daje bardzo dużo przestrzeni. Dawało. Żadne rozporządzenie ministra, którego przeżyłam, a ja już przeżyłam wielu ministrów w tym kraju, nie zabroniło mi myśleć o tym, co robię każdego dnia według taki sposób, jaki chcę. Szkoła to jest miejsce doświadczenia świata. To nie jest miejsce, gdzie my mamy przygotować dziecko do egzaminu. To jest takie miejsce, w którym każdy z nas, oprócz tego, że realizuje polityki państwa według rozporządzeń i pomysłów, jest też odpowiedzialny za to, jak przygotowuje młodego człowieka do przyszłego, lepszego życia. A zatem edukacja nie jest przygotowaniem do egzaminu. Edukacja to jest czas na to, żeby razem z uczniami zanurzyć się w rzeczywistości, doświadczyć siebie i świata. My, nauczyciele, też się uczymy. A więc być może od jutra, kiedy zaplanujecie tutaj piękne działania dla miasta Konina i w ogóle okolicy, to pierwsza rzecz, którą pomyślimy, to pomyślmy o sobie. Nie planujmy tylko zmiany edukacji dla dzieci. Pomyślmy, jak my, nauczyciele, Możemy odnaleźć się w tej zmianie, co my możemy zrobić, co chcemy, a czego nie chcemy. Edukacja to również nasza tożsamość, to nasza kultura, to to, co nam w duszy gra. Dzisiaj tutaj ktoś powiedział na tej sali, myślcie tak sercem, myślcie sercem. Ja tylko powtórzę, kiedy stajesz przed dziećmi, kiedy stajesz przed zadaniami codzienności, kieruj się tym, co ci podpowiada rozum i serce, a na pewno trafisz i na pewno zrobisz coś bardzo wartościowego, dobrego i potrzebnego. Szkoła to również miejsce, w której liczy się przestrzeń. Bez dobrej przestrzeni nie będzie dobrego działania. Dzisiaj trochę byłam nieposłusznym uczniem i próbowałam robić zdjęcia swoim koleżankom tutaj, które są ze mną z naszej szkoły, ale też przysłuchiwałam się o tym, jak Państwo rozmawiacie, o czym rozmawiacie. W wielu rozmowach słychać, że my byśmy chcieli, ale my nie możemy, bo nas się rozlicza, nam się przeszkadza, my chcemy zrobić tak, a nie możemy. Wszystko możecie. To, co robicie, zależy od Was. Tą przestrzeń, jaką sobie wybudujecie w własnej klasie, to to jest wasza przestrzeń. Wchodzicie, zamykacie drzwi i to wy razem z uczniami decydujecie, co tam się dzieje. Oczywiście zawsze można powiedzieć, co nam przeszkadza, ale jeśli wyobrazimy sobie, że nam nic nie przeszkadza, uwierzcie mi, nic wam nie przeszkadza, to tak naprawdę zaczynacie myśleć, co możecie zrobić. Szkoła to również miejsce współpracy. Budujmy przestrzeń do zmiany. To nie będzie tak, że wykrzykniecie jutro, pojutrze, hurra, zmieniamy się, słuchajcie. Jeśli nie będzie bezpiecznej przestrzeni do zmiany, to mówię do dyrektorów, którzy tutaj są na sali. Jeśli my naprawdę nie stworzymy przestrzeni, to nie polega na tym, że ja przyjdę i powiem, to teraz możecie robić tak, jak uważacie, co wam serce i rozum podpowiada. To musi być taka sytuacja, w której nauczyciele uwierzą wam, że mogą robić to, co im serce i rozum podpowiada. To jest taka sytuacja, w której jest miejsce na błędy, w której jest miejsce na refleksję, w której jest miejsce na podejmowanie decyzji, ale również jest miejsce na budowanie wspólnej wizji. Drogi, którą wytyczacie sobie razem. Szkoła to społeczność. To jest przestrzeń do spotykania się ludzi. Dzisiaj tutaj było to kilka razy powiedziane. Nieważne są meble, przestrzenie, one tylko sprzyjają procesom, ale ważni jesteście wy. To wy wejdziecie od jutra pojutrze do szkoły, będziecie budować bezpieczną przestrzeń.
Wspomniani byli uczniowie, wspomniani byli rodzice. Wszyscy w tej zmianie, którą zaplanujecie, będą budować z wami bezpieczną przestrzeń. Mają prawo się nie zgadzać, ale wy macie też prawo poprowadzić i doświadczyć pewnych zmian po to, żeby potem mieć refleksję i porozmawiać z tymi, którzy mają inne zdanie. Być może zgodzicie się z nim w jakichś sprawach, ale być może powiecie, proszę Państwa, wyszło nam, to jest nasza wspólna sprawa. Bezpieczna przestrzeń w szkole to również przestrzeń społeczna, tak jak powiedziałam, ale i architektoniczna, przestrzeń właśnie, którą buduje wirtualny świat. To są przestrzenie, które my powinniśmy zagospodarować, ale jeśli nie zwolnimy, to co powiedział Lech przed chwilą, jeśli nie zaczniemy skupiać się na tu i teraz, najpierw na nas samych, potem na naszych uczniach, albo może najpierw na uczniach, a potem na nas samych, na tym, jak budować krok po kroku, spokojnie różne rzeczy, to będzie nam trudno dojść szybko gdzieś daleko, daleko, daleko. Zapędziłam się. Proszę Państwa, za chwilę pokażę Państwu film prezentujący naszą szkołę i to, dokąd my doszliśmy, a potem się do tego odniosę. Króciutki filmik, poproszę o pomoc.
Wiele mówi się o tym, że szkoła potrzebuje reformy, że nie kształtuje w uczniach praktycznych umiejętności, że nie przygotowuje do życia w tak dynamicznie zmieniającym się świecie i że uczniowie w szkole się po prostu nudzą. A szkoła to przecież jedno z najważniejszych miejsc w życiu człowieka. To tutaj zdobywa wiedzę, pierwsze przyjaźnie i doświadczenia. I są w Polsce oraz na świecie przykłady szkół, które mogą nas zainspirować. Jedną z nich jest szkoła podstawowa w Radowie Małym, włączona do globalnej sieci szkół Ashoka, szkół z mocą zmieniania świata. Podstawa programowa obowiązuje tam jak w każdej innej szkole, jednak już sama lista pracowni pokazuje, że to nie jest zwykła szkoła. Laboratorium, pracownia plastyki i ceramiki z kołem i piecem do wypalania, pracownia, w której czerpie się papier, pracownia filcu, witraży. A poza tym sala podróżnicza, gdzie dzieci poznają świat. Otoczone kuframi, walizkami, sombrero, atlasami czy globusami mogą naprawdę poczuć zew podróży. Tam dyskutują i uczą się zbierać informacje z wielu źródeł. Jest również sala kuchenna, gdzie dzieci uczą się gotować i pracować w grupie. Zachęcane do eksperymentowania mogą sprawdzać swoje pomysły w praktyce. Oprócz niej jest także sala teatralna, gdzie dzieci poza występami rozmawiają o emocjach i rozwijają kompetencje społeczne. Sale tworzone są tak, aby zachęcały do wejścia do środka. Zajęcia również są niekonwencjonalne. 6 godzin w tygodniu uczniowie zdobywają wiedzę na warsztatach. 2-3-godzinne lekcje łączą tematy z kilku przedmiotów. Dzięki temu uczniowie poszerzają horyzonty, a w trakcie zajęć uczą się również szukać rozwiązań, korzystać ze źródeł i prezentować zdobytą wiedzę. Biorą w nich udział dzieci w różnym wieku, co pozwala na wymianę wiedzy między uczniami.
Szkoła rozwija również własną organizację pracy. Biuro Pracy Indywidualnej to miejsce, gdzie uczniowie wybierają zadania do wykonania. Często są one na pograniczu języka polskiego, matematyki i innych przedmiotów. Uczniowie sami decydują, ile czasu potrzebują na realizację, dzięki czemu uczą się planować pracę własną, w zależności od możliwości. Każdy ma nauczyciela tutora, prowadzącego, z którym planuje dalszy rozwój, ustala, na jakim jest etapie, zbiera informacje zwrotne. Uczniowie pomagają sobie nawzajem i sami się też oceniają. Dzięki temu szkoła staje się miejscem, które stawia na kształtowanie kompetencji i postaw pozwalających uczniom dobrze odnajdywać się w kolejnych etapach ich życia. Choć efekt wygląda super, to szkoła zaczęła proces zmian bez pieniędzy. W tamtym czasie gmina Radowo Małe z różnych względów stała się środowiskiem defaworyzowanym. Jednak dzięki pomysłowości i przedsiębiorczości dyrektora oraz zaangażowania kadry pedagogicznej szkoła mogła się rozwinąć. Z czasem pomogła również Unia Europejska. Pomysł na założenie Stowarzyszenia na Rzecz Rozwoju Edukacji w gminie Radowo Małe też okazał się bardzo trafiony. Zaczęto realizować nowe przedsięwzięcia: wizyty studyjne, zielone szkoły, warsztaty w pracowniach tematycznych oraz obozy sportowe na terenie szkoły. Jeżeli chcielibyście otrzymać wsparcie, odwiedzić naszą szkołę lub dowiedzieć się, jak zreformować własną, zapraszamy. Po kilkunastu latach praktyki opracowaliśmy model pracy pomagający zmieniać i reformować szkołę. Model ten stał się dobrą praktyką w sferze edukacji, a kolejne placówki wdrażają podobne metody u siebie. Po wizycie w szkole w Radowie Małym lub zaproszeniu nas do Was nie da się, zmieni się w a jak to zrobić? Dowiedz się więcej, wejdź na stronę i skontaktuj się z nami.
Poproszę o prezentację z powrotem. Tak, to jest krótka opowieść o tym, co robimy każdego tygodnia. Jesteśmy, tak jak tutaj powiedziano na początku, szkołą publiczną, szkołą, do której chodzi ponad 400 dzieci, jest 40 paru nauczycieli. Dzieci zwożone są z 19 miejscowości, a więc logistyka, zorganizowanie tego wszystkiego czasami graniczy z cudem, ale da się. Wszystko się da, jeśli tylko chcemy, to się da. Szkoła pracuje nad modelem, który ułatwia nam wszystkim przejście z takiej bardzo tradycyjnej, transmisyjnej szkoły do tak zwanej szkoły przyszłości. O tym modelu chcę Państwu poopowiadać. To jest wizja końca pierwszego etapu. To jest model, który ja w tej chwili w Polsce pokazuję i on się sprawdza. My pracujemy nad tym modelem, opisujemy go, będziemy go też jakby szerzej prezentować. Natomiast model polega przede wszystkim na tym, żeby na trzy różne sposoby organizować pracę dzieciom w szkole.
Pierwsza część to jest praca w grupach mieszanych wiekowo, której głównym celem jest kształtowanie kompetencji uczniów. My do tego celu pobudowaliśmy sobie tak zwane pracownie tematyczne. W szkole znajdziemy około 12 pracowni tematycznych. Część z nich jest bardzo artystyczna i wspiera nie tylko kształtowanie kompetencji, ale również dbanie o dobrostan, zdrowie emocjonalne i dobre samopoczucie naszych uczniów. Ta praca w pracowniach tematycznych to grupy mieszane wiekowo. To jest model, kiedy podstawy programowe realizujemy w blokach tematycznych. Tam się spotykają dzieci w różnym wieku, spotyka się kilku nauczycieli, dwóch albo trzech, w zależności od tego, jaka to jest pracownia i jakie kompetencje kształtuje. I w czasie pracy w tych pracowniach tak naprawdę dzieci dostają problem, a nauczyciele mogą pić kawę. O tym już dzisiaj było mówione. To dzieci od początku do końca organizują się, planują pracę, biorą za nią odpowiedzialność, uczą się prezentowania, rozwiązują problemy. Jedni zrobią to tak, drudzy inaczej, trzeci jeszcze do końca nie dojdą, czwarci popełnią bardzo dużo błędów. To nie ma znaczenia. Dlatego, że naszym celem w czasie pracy w tej pracowni jest to, żeby uczniowie kształtowali kompetencje, na przykład zdobywali umiejętność pracy i współpracy w grupie, albo poszukiwali wiedzy z różnych źródeł, albo też rozwijali swoje umiejętności artystyczne, tak, prezentowali się w różny sposób, albo też selekcjonowali wiedzę. Kompetencje, jakie tylko sobie wymyślimy, możemy kształtować. W tym czasie nie ma oceny pracy dziecka. Nauczyciel nie sprawdza tego, co dzieci się nauczyły, czego dzieci się nauczyły, nie stawia im ocen. One też nie stawiają sobie żadnych ocen ani samochwałek. A proszę mi uwierzyć, że z tej części pracy dzieci pamiętają najwięcej, bo kiedy trafiają na inną część pracy szkoły, to naprawdę korzystają z tego, czego nauczyły się właśnie wtedy. W naszej koncepcji i wizji działania jest jakby zmiana priorytetów pracy szkoły. Pierwszą rzeczą, którą się zajmujemy od przedszkola i na pierwszym etapie edukacyjnym, to jest właśnie dbanie o dobrostan dzieci, o ich dobre samopoczucie, o wsparcie ich rozwoju emocjonalnego i tak dalej, uważność i tak dalej. Druga rzecz to jest kształtowanie kompetencji, bo uważamy, że bez kompetencji tak naprawdę młody człowiek, żaden człowiek nie poradzi sobie i będzie miał dużo słabszy start. A dopiero trzeci priorytet to jest wiedza i umiejętności szkolne. Następnie drugą częścią, którą też jesteśmy mistrzami, to jest po prostu praca z nauczycielem mistrzem. To jest, proszę Państwa, zwykła lekcja, tradycyjna szkoła. W naszym odczuciu tradycyjna szkoła nie jest wcale zła. Ona nie była zła. Myśmy się wielu rzeczy nauczyli. Ja pochodzę z tradycyjnej szkoły, chociaż Jak mówiliśmy o wagarach, to byłam tu na środku, ale bywałam, naprawdę, i to mi nie zaszkodziło, tak? Natomiast to jest też dobry moment na to, żeby nauczyciel dobrze się czuł, nie bał się, że stracił ten kawałek szkoły, tej solidnej, w której może sprawdzić wiedzę, może zadać pracę domową, może odpytać, może postawić ocenę. To jest też dobry moment, żeby rodzice nie zdenerwowali się, że szkoła już nie jest szkołą. Mogą być książki, mogą być typowe, transmisyjne takie metody pracy, to jest nawet wręcz oczekiwane, ale to jest też taki moment, kiedy uczeń może sam porządkować swoją wiedzę. My pracujemy nad tym, oczywiście jeszcze nie mamy dobrego rozwiązania, ale ciągle pracujemy nad tą trzecią częścią. To jest praca indywidualna ucznia. To jest taki czas, kiedy uczeń sam decyduje, co będzie robił, w jakim tempie, jak zaprezentuje swoją pracę i sam zdecyduje, czy chce być za to oceniony. A więc jeśli zobaczymy sobie na ten model, to tak, pierwsza część nie ma w ogóle oceny. Druga część to jest wola ucznia, to on decyduje, czy chce, czy nie chce być oceniony. I trzecia część to jest właśnie element oceny informacji zwrotnej dla ucznia i dla rodzica. My pracujemy nad tą częścią od 4 lat. Stworzyliśmy Biuro Pracy Indywidualnej. Na razie zrobiliśmy to na podstawie dwóch przedmiotów, język polski i matematyka. Dlaczego język polski i matematyka? Bo od czegoś trzeba było zacząć. Jesteśmy szkołą, która ma bardzo dużo zajęć artystycznych, dużo zajęć ruchowych, mamy wiele aktywności różnych, więc nie ma straty, jak również będziemy pracować jakby oddzielnie nad polskim matematyką. Biuro Pracy Indywidualnej polega na tym, że nasi nauczyciele napisali zestaw zadań, które zawierają treści z podstawy matematyki, z podstawy języka polskiego, ale one są dużo bardziej interdyscyplinarne i uczniowie, ojejku, tylko minuta, rozwiązują te zadania właśnie według wybranego przez siebie sposobu. Mają zaplanować, jedyna rzecz, którą my oczekujemy, ma zaplanować, ułożyć plan pracy i potem odnieść się do tego planu, czy on był adekwatny, czy pomagał, czy utrudniał, nic więcej, ale może też poprosić o wystąpienie na dniu eksperckim i zaprezentować innym uczniom te, czego się nauczył, jak się nauczył, jak również może nic z tym nie zrobić, poza tym, że pracował aktywnie. Nasze dzieci, kiedy monitorowaliśmy, robiliśmy sobie taką ewaluację wewnętrzną tego działania, powiedziały nam, że one chciały więcej takich zajęć. Od przyszłego roku planujemy to rozszerzyć. Nauczyciele 2 stycznia na Radzie Pedagogicznej zgodzili się na to. Jeszcze sami nie wiemy, na co się zgodziliśmy, ale na pewno od przyszłego roku szkolnego będziemy rozszerzać to Biuro Pracy Indywidualnej.
Po co takie trzy różne części? Po to, że Polska to jest Polska. My jesteśmy krajem bardzo złożonym. Mamy swoją kulturę, mamy swoje zwyczaje, mamy swoją tradycję i wiele różnych przekonań, które nie możemy przełamać. A więc nasz absolwent, wasz absolwent, wychodząc do dużego, szerokiego świata, polskiego świata, spotka się z wieloma różnymi sposobami pracy, wymaganiami, gdzie będzie musiał doświadczać naprawdę wielu różnych rzeczy. Taki model, taka praca daje dużą szansę, ponieważ kształtowanie kompetencji odbywa się u nas w sposób świadomy. Kiedy połączymy te 12 pracowni ze sobą, to tak naprawdę nasi uczniowie kształtują sobie bardzo dużo kompetencji, z których potem korzystają. Mamy informację zwrotną ze szkół ponadgimnazjalnych, gdzie nauczyciele mówią, że kiedy przychodzą nasi absolwenci do nich do pracy, do szkoły, to oni nie muszą nikogo pytać, kto z jakiej szkoły jest. Uczniów z Radowa się od razu rozpoznaje. A po czym? A właśnie po tym, że podejmują działanie, że szybko się organizują, nie pytają się, czy mają książkę wyjąć, czy zeszyt, czy mają coś zrobić, czy nie zrobić. Sami jeszcze zarządzą i zorganizują grupę, potem to świetnie zaprezentują. Zaczynają, to kończą. W swoim czasie, ale naprawdę pracują. I po to jest ta część, żeby być kreatywnym, żeby zdobywać świat i się nie bać. Praca indywidualna jest potrzebna również, ponieważ wielu naszych absolwentów w przyszłości pewnie będzie pracowało w domu, a może w ogóle nie będzie pracowało, bo tak się będzie zmieniał świat. Oni przygotowywani są do tego, żeby się uczyć samego siebie, poznać się, w czym się jest mocnym, co się chce kultywować. No i oczywiście lekcja to praca z mistrzem, zasady, współpraca, wolność i odpowiedzialność. No i proszę Państwa, razem z Oktawią Gorzeńską o cały ten rok szkolny realizowałyśmy projekt Wiosna Edukacji. To jest oddolny projekt, który zagarnął bardzo dużo szkół publicznych, w czasie którego sprawdzałyśmy, na ile nasze przemyślenia, na ile nasze sposoby wdrażania zmian w naszych szkołach są uniwersalne i praktyczne. I jak powstał model polskiej szkoły, który nazwałyśmy QZ5P. QZ to jest inteligencja zmiany. Odwiedziłam 80 szkół w całym kraju w tym roku szkolnym. Jest w dużych miastach, małych miasteczkach, na wsiach i przepracowałam z tymi szkołami właśnie etapy zmiany i naprawdę nie jest za dobrze. A więc pierwsza rzecz, jaka jest do zmiany, to jest sposób, jaki my się zmieniamy, proszę Państwa. I tutaj trzeba nad tym rozważnie też jakby panować i myśleć, jak się chce dobrą zmianę. No i oczywiście 5P to jest sposób na to, jak szkoła może poszukiwać nowych rozwiązań i się w tym nie pogubić.
Ten cykl nie oznacza, że zawsze musisz zaczynać od poszukiwań. Każda szkoła może zacząć od zupełnie innego P, ale i tak ten cykl przechodzi się krok po kroku. Będzie publikacja, myślę, że gdzieś tam na jesieni się pojawi, z opisaniem praktyk. Będzie też dużo konferencji, na których będziemy to prezentowały. Jeszcze tylko zachęcam do zainteresowania się konferencją 14 czerwca na APS-ie w Warszawie. Tam będą prezentowane wyniki badań naukowych, które były prawie 2 lata prowadzone w naszej szkole. Te badania pokażą, jak zachowywaliśmy się my w zmianie. Co nam pomagało, co nam utrudniało, co robiliśmy inaczej, w jaki sposób podchodziliśmy do tej zmiany. Być może lektura, taka opowieść o żywych ludziach pracujących na co dzień z dziećmi w tym systemie prawnym, w tym systemie społeczno-kulturalnym, być może ta lektura będzie też wsparciem w waszym rozwoju, czego naprawdę bardzo wam serdecznie życzę. Chcę jeszcze tylko powiedzieć, że to, co dzisiaj tutaj zobaczyłam i to, co nas czeka jutro, jest naprawdę genialne. Wasze podejście, osoby, które was tutaj zaprosiły, mnie zaprosiły, nas wszystkich, zorganizowały też nietypową konferencję i naprawdę to wszystko, jak Państwo dzisiaj pracowali, świadczy o tym, że my już jako polska edukacja jesteśmy bardzo daleko, że już nas nie trzeba namawiać do zmiany. Dzisiaj już wszyscy rozmawiamy o tym, jak się zmieniać i ja jestem osobą pozytywną i mocno wierzę w to, że polską edukację to my zmienimy. Żadne rozporządzenia, żadni ministrowie, to my, nauczyciele, dyrektorzy, rodzice i uczniowie zmienimy naszą polską szkołę. Dziękuję bardzo.